Trulimero Trulicina.
Dzień dobry widzowie, dzisiaj znowu wlatuje Steal a Brainrot. No co innego jak Brainrot. Ogólnie straciłem jednego Rino to Serino, ale to nic. A, przecież wam już pokazywałem, że mam tralalero, tralala. I komu w końcu będę mógł dać tego, tego tralala, tralala, znaczy Giraffe Celeste, bo tralala, tralala, jednak rozmyśliłem się i jednak go nie dam. Nie dam tralala, tralala, ym, bo on jest za mocny. O, to chwila. Ja już mu tu włączam dla znajomych. Bo chwila, ile ja mam znajomych? Tylko Super Kuba jest na tym serwerze w moich znajomych. Hmm. O, już się nagrywa? Tak. Tak, już się nagrywa. Hmm. No i właśnie dzisiaj będziemy grać w Steal a Brainrot z Kubą. E, bardzo fajnie. O, siema widzowie napisał. Napiszę mu, że czy chcesz Brainrota. Ale nie trala, tralalero, tralala. Bo za mocny. No to może... To nie wiem, no nie będę już nie szpil, nie będę pisać na czacie, bierz sobie jakiegoś... Hmm. Tylko na dole. Nikt mi nie ukradł w ogóle mojego tralalero, tralala. Nikt nie chce mojego tralalero, tralala. Mm, dobra. No to nie wiem, Kuba. Napiszę mu, czy jeszcze chce. Jeszcze, jeszcze chcesz? Napiszę mu, czy jeszcze chcesz? Mm.
Hmm. No jak na razie to to... Hmm. Ej, chwilę, ja muszę zablokować to dla znajomych. Dlatego, bo tu było napisane, że dużo znajomych przychodzi. A to dobra. Hmm. <laughs> No to nie wiem. Napiszę mu what? Co? Czego chcesz? O co chodzi tym razem? No o co chodzi? O co chodzi? O co chodzi?
Coco Fanto Elefanto.
Nie wiem do końca. I to jest bardzo niefajne. <gasps> Cocofanto Elefanto! Nie.
Coco Fanto Elefanto.
Nie. To jest mój tralero. Wait. O, ja, Cocofanto Elefanto. Ja nie mogę, ale to jest mocne. To jest potężne, to jest mocarne. Wait. Albo nie, wait, chwila. Musimy to zrobić takie la grande combinazione. To musimy zamienić. Nie, po co ja to robię? To musimy zamienić tu. Potem to musimy dać tu, żeby potem już nie przenosić i zamienić to po prostu tu. Jest. Ja tak układam po prostu sobie, że y, te najdroższe są z tyłu, żebym miał czas wtedy je ten. Tak samo tutaj tralala, tralala, który jest najdroższy, jest z tyłu. No i jeszcze nadal ten. Wiecie. O, pięć minut nagrałam. Super, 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 milion super. <gasps> A, niepotrzebny jest szimpanzini bananini. Dobra, to powiem jej, czy, znaczy powiem jemu, czy chce balerina cappuccina. Albo nie, czy chce kokofanto, albo dobra. Teraz robimy tak. Teraz znowu jest o Cocofanto Elefanto. Ten, kto w komentarzach napisze swój nick i napisze chcę Cocofanto Elefanto, to dam mu tego Cocofanto Elefanto. <laughs> No my czekamy.
Dlaczego on napisał babcia za chwilę wraca, tylko muszę się przełączyć na tablet, bo gram teraz na telefon. <laughs> Dlaczego on napisał babciu? <laughs> Ja nie mogę. Dlaczego on napisał babciu? Napiszę mu okej. Mm, dla mnie no problem. Wait, czy czy... A nie, to jest klon, bo myślałem, że... No naprawdę. No naprawdę, no to to to... Yeah, no to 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 to... Wait, chwila. A to nie był czasem darmowy spin? Chwila. Ej, nie, jednak jest obróć teraz. Proszę coś fajnego, może orkala, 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 orkala. Prawie było orkale, orkala lawa, no. Ale nie, jakbym dostał orkala, orkala, sorry widzowie, ale ja bym wam nie dał. Może tralala, tralala bym oddał. <laughs> Ale to prawda akurat. Gdybym dropnął lepszego niż tralala, tralala, chociaż jakby dawał złotówkę więcej, to ja bym mógł dać komukolwiek, byle komu mogę nawet wam dać tralala, tralala, jeśli będzie jakiś lepszy niż tralala, tralala. No co ty się tu chcesz wkraść, przecież ty tu nie przyjdziesz. Ja nie mogę. Kiedy dołączy w ogóle Kuba? Nie wiem, w sumie. Dobra, no to, to, to co robimy? Na razie to tutaj sobie patrzymy na brainrociki, jakie to wychodzą. Nubini Pizzanini, Brr Patapim, Talpa di Ferro, Boneka Ambalabu, Tung Tung Sahur.
Berber Patapim.
No jak?
Boneka Ambalabu.
To jest w ogóle możliwe? No to, to, au, ała. To jest mój tralalero. To jest mój tralalero. Mój tralalero. Mój tralalero. Mój tralalero. Mój, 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 mój. Mój tralalero. Cztery, trzy, dwa, jeden. Łup. Mój tralalero. Tung, tung. Mój tralalero.
Boneka Ambalabu.
Tung, tung. Tralalero czy tung, tung? Tum, tum, tum. Dobra, ale tak serio, musimy zrobić taki myk. Albo nie. Tego Kokofanta Elefanto na razie odłóżmy sobie go tu. Żeby tutaj nic się z nim nie stało. Tutaj bierzemy balerynę cappuccina. Później tu przenosimy Chef Krabodobobra. Chef Krabodobobra. Później bierzemy Kokofanta Elefanto. Coś Kuba mi napisał. A co napisał? Mm, twoje znajomy super kupa. Szacio, ratuj. Ale co?
Bombomini Gusini.
Ale co? No bo to też taka prawda, no ale co mam ratować? Szacio ratuj, ale co? Mm. Bombardilo, krokodilo, rili, rila, rilaj, boneka, br, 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 patapim, patapim, boneka, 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 br, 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 pata, pata, pi, pim, pa, pa, pata, pata, pim, pim, pata, pata, pim, pim, pa, pa, pata, pata, pim, pim, pata, pata, pim, pim, pata, pata, pim, pim.
Bandito Bobrito.
Ale co mam ratować? I w sumie prawda jest taka, po co mam ratować? Co mam ratować? Po co mam ratować? Dobra, nagrywam dziesięć minut. Subskrybuj, subskrybujcie, dajcie łapki w górę, komentujcie, a się z wami żegnam. Pa, pa!